Hej, cześć, witajcie, ja jestem Szajowski, Yes, Your Grace, Snowfall, odcinek 23. Bardzo miło mi was przywitać. Kontynuujemy tydzień siódmy w naszej opuszczonej, już nie takiej opuszczonej, ale twierdzy, naszym nowym domu. Mamy trochę jeszcze rzeczy do zrobienia, między innymi sypialnia dzieci. Tutaj chyba mamy Cedani i Tymo do porozmawiania. Co nam powiedzą? Mają cały czas swoje łopaty.
Ne we.
Uważaj, to Morana.
Amuna.
O co wam, dzieci, chodzi z tą Moraną? Tymo, to tylko ja.
Chinama.
Poza tym myślałam, że lubiłeś Moranę.
Wale he.
Lubiłem Moranę, ale nie widziałem o tej śmierci i zimie. Zwróciłem tylko uwagę na długie, ciemne włosy.
Akwasawale.
Wiesz, ojciec mówił mi, że Caladur rządził kiedyś całym światem, a potem nadeszła zima.
Ate we. Wade moboe.
Tak ostra i zimna, że ludzie musieli uciekać do najcieplejszych części kraju, zostawiając za sobą wszystko.
Oe pasano.
I tak myślałem, a co jeśli to Morana otuliła cały świat białym lnem?
Le mo.
Och, nie, nie chcę być zamrożony, przepraszam, Morana. Legendy mają moc.
I samanama.
Słyszałem, że Morana przychodzi zamrozić małych chłopców i dziewczynki, którzy jedzą za dużo cukru i nie chodzą spać o czasie.
Manafane.
Tak, królowo Aurelo, zrobię jak każesz, królowo Aurelo.
Me go.
Morana obserwuje każdy krok. Chyba go zastraszyłem. Tymo. Nie tak dawno chłopiec nie przestawał mówić o Moranie. Teraz wydaje się, że zaczął się jej bać. Może tak będzie lepiej? A może nie. A ty? Witam szanownego pana. Czy potrzebuje pan, byśmy odśnieżyli wasz ogród?
Wa da wa hese.
Ach tak, bardzo proszę, młoda damo. Proszę weź ten mieszek pełen złota. Dziękuję szanownemu panu. Widzisz, to zadziała. Zdecydowanie to zadziała. Już mi każe iść, ale nie, ja chcę jeszcze do naszej As pójść, porozmawiać z nią. No zobaczymy, co nam powie. As? Co tu robisz? A nie, tu jest Welek. Welek? Mamy twojego lwa. Są wspaniałe. Czyż nie, wasza wysokość? Dziękuję za wszelką pomoc. Gdy skończy się zima, wyruszę do Kaladur. Caladur. Nie wiem, jak to przeczytać, ale no, niech będzie Kaladur, by upewnić się, że te stworzenia będą mieć szansę na normalne życie.
Amaniona.
Poinformowano mnie, że Eryk spędził niezliczone godziny i zasoby, by je znaleźć.
Voanana.
Cieszę się, że udało się znaleźć jednego w dobrym zdrowiu. I dostaliśmy upoluj bestię, znajdź ostatniego żywego lwa. Więcej doświadczenia Welek, do zobaczenia później.
Ma?
Wasza wysokość? A ty coś chcesz powiedzieć? Hmm? Dobra, ty nic nie chcesz. Archiwa. Agenci królewscy, myśliwi Davern. Królowa Aurela pomogła naszemu myśliwemu zlokalizować jednego z lwów. Póki co bestia zostanie w twierdzy, ale myśliwy obiecał, że gdy minie zima, wywiezie ją do Kaladur. Wytropienie takiej bestii wiele nauczyło naszego myśliwego. Czyli mają więcej... Gdzie jest ten lew?
Gdzie jest ten lew? Okej, nie ma go. Ale komnaty króla? Zadanie poboczne? A, jeszcze musimy do naukowca pójść na pewno. Mamy tu kilka rzeczy do zrobienia. Eryk? Tymo boi się, no, boi się.
Kana.
Jakiś czas temu dzieci zaczęły nazywać mnie Moraną.
Her.
Tak, Asalia ich tego nauczyła.
Mimo.
A teraz Tymo się boi. Martwię się, że nie sypia za dobrze.
Anamuna.
Biedny chłopiec czuje się samotny. Mam nadzieję, że Jakub w końcu nas znajdzie. Odpoczywaj.
Unama.
Dam ci odpocząć. Dzieci.
Kina.
Nowy dzień, nowe wyzwania. Wasza mama zaczyna się w miarę w tym orientować, he? Dobra, ale jeszcze do sali obrad pójdźmy. I w sali obrad tutaj Welek poszedł. Nie, nie będę zapisywał po raz kolejny gry. Porozmawiajmy. Bo tutaj nic nie ma, tak? Tutaj nic nie ma. Oj. Ale z nim porozmawiajmy, że pozbyliśmy się lekarstw.
Quara.
Tak, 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 wasza wysokość. Rozdałam twoje leki.
Ona.
Rozdałam wszystkie twoje fiolki.
Ara.
Ach, tak.
Rodala Mumboa.
Moja formuła działa. Proszę mieć na uwadze, że na pewne skutki uboczne, więc niektórzy mogą do was wrócić. Jeśli tak się stanie, powiedzcie im, że wszystko jest w porządku i że efekty powinny ustąpić w ciągu kilku dni.
Kumale. Unalu.
Nie ma co się martwić.
Ona.
A co z naszą umową?
Babalada.
Oczywiście nie zapomniałem, nigdy nie zapominam. Tak jak obiecałem, moje usługi będą teraz dostępne dla was i waszego króla.
Ubazabu.
Słynny doktor, pomóż doktorowi Finaszowi von coś tam. Dostaliśmy osiągnięcie kolejne, już trzecie chyba w tym tygodniu. Czy możesz, jeśli chodzi o stan, czy ten nowy lek byłby w stanie pomóc mojemu synowi?
Ugo.
Czy byłby w stanie pomóc mojemu synkowi?
Kumale.
Cóż, nie jestem pewien, że nie zostałem poinformowany o jego stanie, ale jednak naprawdę wolałbym najpierw skupić się na przywróceniu króla do życia, do zdrowia.
Radona.
No w sumie, możesz?
Numaka.
Teraz, gdy twoje nowe lekarstwo jest gotowe, myślisz, że to może pomóc mojemu
Ona.
Nah.
mężowi? Tak, oczywiście.
Bala.
Zgromadzę wszystko, czego potrzeba. Proszę spotkać się ze mną w komnatach waszego męża. Okej, to na razie.
Unama.
Porozmawiamy później.
Rumba.
Cała przyjemność po mojej stronie, wasza wysokość. Po wielu niespokojnych nocach i wyczerpawszy wszystkie znane metody leczenia, nie było wiele do stracenia. Królowa Aurelia poprosiła Fina, by pomógł królowi, by podał królowi nowy lek. Ekscentryczny naukowiec. Królowa Aurelia poinformowała doktora Fina o stanie księcia, zapewnił ją, że skoro stan jest stabilny, nie wymaga to natychmiastowej interwencji.
Oraz medycyna może jest skończoną nauką, ale dzięki pracy tak utalentowanych lekarzy jak Finn i dzięki pomocy królowej dokonał on znaczących ulepszeń. W ramach podziękowania zaoferował swoje usługi jako nadworny lekarz. Czyli co, mamy iść teraz tutaj? Będzie tutaj nasz Finn? Jesteś Finn? Fina nie ma. No i tyle. Tydzień ósmy. Później tego samego wieczoru jednak jeszcze. Idzie lekarz.
Ba.
Eryk, tak mi ciebie brakuje.
Voanana.
Ale myślę, że nasza sytuacja zaczyna powoli się poprawiać.
Konoma.
Robimy postępy w zbieraniu zasobów, by zaspokoić potrzeby ludności. Jeśli tylko uda się ich spłacić i znaleźć lekarstwo dla ciebie i księcia, będziemy gotowi, by odbić grevno, prawda?
Isamaniona. Enamuna.
Gdy tak o tym mówię, to wydaje się bardzo dużo, ale tydzień za tygodniem zbliżamy się do celu, a to daje mi nadzieję.
Amanama.
Dzieci zaczęły rozpuszczać tą śmieszną plotkę.
Mona.
Uważają, że to zabawne nazywać mnie Moraną.
Lima Kinama.
Zaczynam żałować, że tak nie jest. Jeśli naprawdę byłabym boginią, dopiero bym im pokazała. Oj, niedobrze. Choroba. Dobra, potwór, praca, krwawienia, plotki, katastrofa. Targowisko. Ulepszone lekarstwo Fina mamy. Młot. Pierwsze co, to tak. Nie O, mamy 2 punkty. Dodaję chusty do twarzy i zardzewiałe ostrze do targowiska. Obniża cenę narzędzi na targowisku, zwiększa szanse na zadania walki, zwiększa trudność. Zobaczmy, co tam jest. Ulepszmy to. I mamy... Zmniejsza trudność zadań pożaru, dodaje zadania walki do kolejki. No, dobra, może być. Agenci. Mamy psa. O proszę, i mamy doktora Fina. Uzależniony minus 10 na wszystkie cechy, chyba że użyje przedmiotu wino. O! O proszę, mamy takie rzeczy. Ona była broken bardzo, ale nie mamy trochę kasy. Teraz w tym etapie zrobimy tak. Wszystko pójdzie w zapasy praktycznie. Zatrudnijmy psa, zatrudnijmy lekarza, zwolnijmy tego.
Botnomara.
Zwolnijmy ją. Wszystko, co się da, walimy w... O tak. Ile tutaj mamy? 97, 100 i reszta wszystko, co się tylko da tutaj. Łącznie mamy 34. To jest bardzo dużo. Nie mamy złota. To prawda, ale mamy tych dwóch. No oni są wszyscy wyczerpani. I tak, klapa. Nie jest to zbyt wydajny agent, ale jest równie godny zaufania jak inni i ma o wiele mniejsze wymagania, gdy idzie o wynagrodzenie. Cierpi na lęk separacyjny i nie można go wysłać samemu. O. Oj, oj, oj. To niedobrze. Dobrze, że to przeczytałem, bo... O kurczę, kurczę. To niedobrze w takim razie. No to zwolnijmy go. I potrzebuję 24 złota. O, to niedobrze. No to musimy zmniejszyć sporo. A już miałem taki super plan. 24. Okej, 107 dobrobytu. Szczęście mamy na maksa. 22. No dobra. Agenci. Zatrudnij. Nawigator zignoruj Jerzy... A, bo oni dostali to plus 20, jeśli cecha agenta to zdyscyplinowany. I on... O, nie jest sceptyczny na magię. Nareszcie, ale no muszę go i tak uleczyć. Muszę dostać ulepszoną maść, targowisko. To jest ulepszona maść. O! To co, to może... Dobra, mam jeszcze lepszy pomysł w takim razie. Gdzie to jest? Agenci. Minus 6 potrzebuję, tak? Czy znaczy 6, dobra, idealnie. Idealnie.
Plus 1, a to mi zabiera 5. To nie, cofnij. 100. Dobra, targowisko. Kupmy to. Kup. Teraz agenci. Ulecz. No i nie mamy ran. Idealnie. Świetnie się składa. Dobra. Kontynuujmy. Tutaj nic. Tutaj wszystko. 100 szczęścia, 19 zasobów, uleczony. Mamy też i psa, lęk separacyjny, separacyjny i pędzimy przed siebie. Tydzień 8. Zbliżamy się powoli do tygodnia 12. Kolejny list. Co tym razem?
Kana.
List z Atany. Ta niebieska pieczęć oznacza złe wieści. Dumnie obwieszczamy dobrą nowinę ze świętych ziem Atany. Nie tylko nasza ukochana królowa całkiem wróciła do zdrowia, ale nasz Bóg okazał nam niewiarygodną łaskę. Królowa Paloma w wyniku cudu zaszła w ciążę i oczekuje dziecka. Ojejku.
Vano.
Cudne dziecię. Uff, to musi być sztuczka, nikt w to nie uwierzy, prawda? Może w tej historii ziarno prawdy? Może nie? Ważne jest, w co ludzie uwierzą, a wydaje się, że ludziom przydałoby się jakiś cud.
Una.
Słuszna uwaga.
Aka.
Jaką grę rozgrywasz, Paloma?
Nana.
Cóż, czas pokaże. Tu mamy zadanie główne w zamku. No dobra, zróbmy najpierw petentów. Wasza wysokość, mam wieści na temat hartów. Byliśmy w stanie znaleźć lekarstwo i psy szybko nabierają sił. Wygląda na to, że lada dzień wrócą do pracy.
Uko.
To wspaniała wiadomość, ale proszę nie pośpieszaj tego.
Unama. Amanama.
Upewnij się, że będą mieć zapewniony odpoczynek. Naturalnie, wasza wysokość, ale to nie ja rwę się do biegu, tylko one. Dzięki wam nasze pieski będą wkrótce robić to, co kochają najbardziej. No i świetnie. Dostaliśmy młotek suszony. O, no to będziemy mogli chyba tą ostatnią rację żywnościową.
Istima.
Niebo ogarnęło boskie światło.
Demo.
Świecąca kula przecięła gwiaździste niebo.
Oh.
To było tak piękne, wasza wysokość, a potem kula ognia spadła na nasze pola.
Baba. Sebo.
Co wydawało się błogosławieństwem, okazało się przekleństwem z piekła rodem.
Deo.
Ostatnie tegoroczne plony płoną. Musimy je chronić. O Jezu. Hop. Zróbmy tak. I tak. Okej. Katastrofa. No więcej nie zrobię, bo to się już pali. Potwierdź.
Plus 30, świetnie.
Pula.
Nasze plony, pola płoną, a ty rozprawiasz o światłach?
Hana.
Co mamy poradzić na upadające niebo?
Lumaka.
Za to plony mogę uratować.
Oh.
Wybaczcie, wasza wysokość.
Avon.
Ja tylko mówię, cośmy widzieli. Meteor spadł. Tutaj coś do przeczytania mamy. Nie mamy. Ale tutaj mamy kometę. Okej. Jakiś żołdak.
Bill.
Wasza wysokość, przybyłem odebrać moje złoto.
Here deal.
Lord wiele widzi do waszych usług, słynny zdobywca nieznanych lądów.
You.
Obiecano mi okrągłą sumę na poczet mojej kolejnej przygody. <laughs>
Namuna.
O, no właśnie. Król Eryk powiedział mi o twoim poprzednim powołaniu.
Tonoma.
Rycerstwo nie zadziałało i myślałeś, że to się uda?
Bear.
Może tak być. Cóż, wasza strata.
Go away.
Któż to wie, jakie cudowne rzeczy mogłem widzieć?
Go.
Nie macie za grosz wyobraźni. No a ty jesteś zwykłym oszustem. I mamy naszego żołnierza.
Hana.
Generał Sojka, wasza wysokość, przynosi niepokojące wieści.
Hona. Nahina.
Liczebność naszych wojsk maleje.
Ahiara.
Po ostatnich wydarzeniach nasi ludzie tracą wiarę.
Inahambana.
Jeśli chcemy utrzymać siłę w naszych szeregach, musimy podnieść morale albo wytrenować nowych żołnierzy. Okej. Niech będzie. A jakbym zrobił tak? No dobra. To na razie sobie zostawię, bo chcę mieć te 5 zasobów już. Potwierdź. Mało dostaliśmy dobrobytu, 60 tylko.
Solo.
Upewnij się, że możemy na nich polegać. Tak, wasza wysokość.
Unahiara.
Ci, co zostaną albo do nas dołączą, będą naszymi najlepszymi żołnierzami.
Hana.
Macie moje słowo. Idzie jakiś gruby.
Awa.
Porozmawiajmy, wasza wysokość. Mamy trochę zapasów.
Ona.
O bye bye bye.
Dajcie znać. Hop, hop. Dobra. No i świetnie, potwierdź. Oszczędzę zapasy 5.
O bye.
To powinno wystarczyć na spłatę tego paskudnego długu. Okej. No i mamy. Mamy nieco zapasów.
Makinama.
Zgromadziłem jeszcze trochę przedmiotów do skrzyni z zapasami.
O we.
Już przygotowaliśmy wszystko, co moglibyśmy.
I wa wa.
Zatrzymajcie się, ułatwi to dobra. Okej. Co musimy zrobić?
Tana?
Przypomnij mi, co chciał od nas Etton?
Yo o bye wa.
Wydaje się, że mieszkańcy jego miasteczka czynią mu wyrzuty po tym, jak uwolniliśmy Asalię.
Wa o bye.
Potrzebujemy zgromadzić 5.
Aba ya wo.
A to nie jest Etton przypadkiem?
Hey.
Królowa Aurelo, wyglądacie i tak dobrze, jak to możliwe, biorąc pod uwagę wasze ubóstwo.
Bona.
Jakże to miło, czemu zawdzięczam przyjemność ponownego oglądania twojej twarzy? O, twarzy, lordzie Etton. Nie sądzę, bym musiał wam przypomnieć o niespłaconym saldzie. Gniew ludzi wciąż rośnie, niektórzy nawet mówią, że celowo zwleka, żeby unikać swoich zobowiązań. Gdy sam handlowałem pyłem, mieliśmy sposoby, by upewnić się, że długi były spłacane. Mam to, czego potrzebujesz.
Voanana.
Mam dobre wieści, udało nam się zebrać to, co obiecaliśmy.
See.
Och, cóż, po prostu wspaniale, czyż nie?
We die.
Wyślę kogoś, by odebrał je tak szybko, jak to możliwe.
The way.
Nie spodziewajcie się chyba, że sam będę je nosił. I dostaliśmy, Dafernianie zawsze spłacają swoje długi. Kolejne osiągnięcie. Okej, okej. Czyli tyle w tym odcinku, znaczy w tym odcinku, w tym momencie tyle tutaj. Tutaj mamy zadanie, ale poeksplorujmy. Poeksplorujmy. Widok na wodospad 6. Tutaj wszyscy prowadzą tutaj, no to chodźmy. Wieś Bogow. Gęsta mgła przyległa do ziemi, a powietrze wypełnił zapach wilgotnego mchu. Mieszkańcy Bogowa rzucili podejrzliwe spojrzenia na agentom ze swoich niskich kamiennych chat. Po wymienieniu kilku gniewnych zdań wieśniacy zmiękli i zaoferowali agentom posiłek, ale ich oczy nadal pozostały czujne. Okej, pożywny gulasz. A tutaj widok na wodospad. Grzmot wodospadu niósł się po okolicy na długo, zanim agenci dotarli nad wodę. Rzeka spadała kaskadami poza krawędź, a wodny pył wznosił się lodowymi pióropuszami, osiadając im na twarzach, gdy podziwiali widok. Ciemny, ociężały kształt wynurzył się z gęstwiny, pilnując trzech mniejszych, gdy te piły wodę sadzawki u stóp wodospadu. A, i nic nie dostałem. Aha, okej. Ale możemy zrobić jedno takie jeszcze na 7, co? Tu mamy takie na 7 i to będzie też koniec. No dobra, eksploruj. Brzozowa góra. Agentów otoczyły smukłe białe drzewa, krople żywicy są sączące się po ich cienkiej niczym papier korze. Powiadali, że Brzozowa Góra to miejsce, gdzie duchy tańczyły pomiędzy upiornie białymi pniami. Miękki szept szeleszczących liści i odległy śpiew ptaków tworzyły w tym miejscu tajemniczy spokój. I za to dostaliśmy metal. I kolejny poziom królestwa i dodatkowo solidne buty. Okej, czyli został nam na sam koniec. Na następny dzień tylko jeden Jakby, no, jedna lokalizacja zaułek rybaków i wychodzi na to, że to tyle. No dobrze. W takim razie ja bym w tym miejscu zakończył. Tam pójdziemy w kolejnym odcinku, żeby nie wyprzedzać faktów. Zapiszmy grę. Bardzo chciałbym Wam podziękować. Jeżeli oczywiście się podobało, zachęcam do subskrypcji, do skomentowania, do zostawienia łapki w górze. No i co? Trzymajcie się. Do następnego. Cześć!